Wróciłam po paroletnim pobycie w Stanach i nie chciałam wrócić do poprzedniej pracy, mimo że tam wielokrotnie mnie pytali, czy wrócę, czy nie. Jakoś tak czekali na mnie. Praca była, tam ludzie byli świetni, ale yy, praca nudna. To był Instytut Historii Polskiej Akademii Nauk, a, ale nudna praca okropnie. No więc nie chciałam tam wrócić. No i, a jeszcze mój mąż wtedy stwierdził, że właściwie to dobrze, jak jestem w domu. No więc, a ja się tak zaczęłam nudzić strasznie. No i właśnie sobie szłam z pieskiem w Parku Krakowskim. No i spotkałam panią Elę Hynek. Też z pieskiem uratowanym, jak mi mówiła, z rynsztoku, bo ona ratowała wszystkie zwierzęta. No i tak gadu, gadu. No i mówiłam właśnie, że nie mam co robić, że się nudzę, że może bym jakąś pracę podjęła. I ona mi wtedy powiedziała, że e, tu w Collegium Maius szukają e, przewodnika. E, Jeżeli chce, to umówi mnie z profesorem Waltosiem. No więc powiedziałam, no czemu nie? No i y, zadzwoniłam do niej, jak mi mówiła, tam na drugi czy trzeci dzień. No i kazała mi przyjść na określoną godzinę, no więc przyszłam. Profesor Waltoś bardzo miło mnie przyjął. No i rozmawialiśmy godzinę, no ale po niemiecku. <laughs> Parę razy sugerowałam mu, żebyśmy przeszli na angielski. Nie. Cały czas godzinę o tych... Po niemiecku, tak. O Stanach mnie wypytywał, o wrażenia i tak dalej. Okazało się, że wcześniej przede mną to było kilka osób, czy nawet więcej chętnych, ale jakoś tak wszyscy, ja też myślałam, że mnie odstawi. Tymczasem po godzinie rozmowy profesor wstał, otworzył drzwi, wypuścił mnie i do pani Krysi mówi, proszę przygotować papiery.
No to szybko poszło.
Bardzo szybko. <laughs> No i tak się zaczęło. Pierwszy tydzień, oczywiście no tam, tam badanie próbne, jakieś tam lekarskie, ale już yy, kazali mi przyjść na drugi dzień już na szkolenie. I yy, zaczęła mnie szkolić kustosz pani Czesia. Nie pamiętam nazwiska. E, bardzo to robiła sumiennie. Jak weszłam do tego muzeum, to, yy, no to szok. Szok. Czegoś takiego nie widziałam, bo ja lubię muzea, chodzę po muzeach, ale tu jest zupełnie inaczej. Tu się wchodzi jakby się do czegoś takiego, do takiej bańki, jakby do średniowiecza. Człowiek się cofa. Cofa się. Zupełnie, yy, no, no, poczułam się, jakbym nagle się znalazła kilkaset lat wstecz. I to było cudowne, ten zapach, te, yy, te, te eksponaty, to wszystko. Zupełnie byłam w szoku, że coś takiego w ogóle jest w Krakowie, bo ja się tu urodziłam, tu mieszkałam, no mieszkam tu całe życie i nie miałam pojęcia, że jest takie muzeum. Pani Czesia, która dużo zrobiła, żeby mnie przeszkolić. Potem też to inni kustosze robili, nigdy mi nie odmówili pomocy. Jeżeli potrzebowałam czegoś się dowiedzieć, bardzo byli życzliwi. Nikt, nikt nigdy nie powiedział, nie mam czasu, nie chce mi się, niech sobie pani tam kiedy indziej poszuka. Nie. Także super. No i tak się zaczęło.